Produkcja Monika Wojtysiak. Wystąpili Julita Kożuszek, Lucyna Malec, Andrzej Chudy i inni.
Piłka meczowa. To się aportuje?
Zawsze coś leci światłowodem Plusa. Plus.
Jak tanio rozwiązać problemy z dziećmi? Zaopatrzyć je w 6 kubusiów w cenie 5 i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli banan 2,19 kilo, a w roli Wenus żona. Tesco, stopujemy inflację.
Życie to nie bajka, ale lody Marletto tak. Rozsmakuj się w bajecznych lodach Marletto Fairy Tale. Kuszący karmel, chrupiący popcorn i belgijska czekolada. Spróbuj wszystkich smaków Marletto Fairy Tale. Marletto, zbyt dobre, ale prawdziwe.
Mr. Hayes, a ten Vivus to jaki jest?
Jest super. Nawet mi wypełnienie wniosku o pierwszą pożyczkę zajęło 3 minuty, a mam grube palce. <laughs>
A skąd wiadomo, ile to będzie kosztować?
Jak Vivus mówi, że nie ma kosztów, to nie ma, a jak mówi, że są, to je pokazuje. Proste.
Weź pierwszą pożyczkę do 3000 zł i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. RRSO 0%. Umowa na 61 dni.
Sponsorem programu był producent żelu Sachol. Sachol. Na stany zapalne w jamie ustnej.
Sponsorem programu jest producent leku na ostry ból Ibum Supermax.
Apap Noc. Na ból. Przed snem.